Aktualności poprowadzi Wioletta Grabowska.
Powitaliśmy nowy rok 2024. Sylwester był tradycyjnie huczny, ale pierwsze policyjne raporty potwierdzają, że była to stosunkowo spokojna noc. Jak wyglądają policyjne statystyki w szczegółach? O tym w relacji naszego reportera Mariusza Studziennego. A oto co jeszcze w aktualnościach. Spokojniej niż zwykle Sylwester w statystykach.
Statystycznie więcej sylwestrowych, typowych takich urazowych właśnie poparzeń petardowych.
Światowy Dzień Pokoju, zagrożeniem nie tylko wojna.
Modlitwa o pokój brzmi nieustannie, możemy tak powiedzieć.
Z kasjerem na czele Jukace na ulicach Żywca.
Stara tradycja od potopu szwedzkiego.
Na salach bankietowych, koncertach pod chmurką, na rynkach miast czy domówkach Polacy hucznie przywitali minionej nocy 2024 rok. Nie zabrakło gorących rytmów, tańców do białego rana i toastów. Świętowaniu przyglądali się nasi reporterzy.
Noworoczne odliczanie wybrzmiało na całe Zakopane. Sylwester z dwójką Telewizji Polskiej przyciągnął tłumy przed telewizory i samą scenę.
Wszystkiego co najlepsze!
Nie inaczej w województwie śląskim nieprzyjemna aura nie zniechęciła spragnionych zabawy pod chmurką. Tak było w Zabrzu przed Domem Muzyki i Tańca. Zwolennicy domowej atmosfery bawili się na największej domówce w Gliwicach.
Wydarzenie, które jest połączeniem muzyki na żywo, muzyki tanecznej w różnym stylu, ale także różnych stref i gastronomicznych, i takich związanych z rozrywką, z grami planszowymi.
Chcieliśmy tutaj zobaczyć, jak wygląda to na arenie. Jesteśmy tutaj ze znajomymi i wspólnie miło spędzamy czas.
Pogoda wiadomo jaka jest na dworze, także zawsze fajnie pod dachem. Ciekawy repertuar, można się pobawić.
Ci, którzy preferują tradycyjne domówki, bawili się w węższym gronie.
Bo nieważne gdzie, ważne z kim. Popularne także imprezy w salach, to już lokal w Chorzowie i fiesta we włoskim klimacie. Jak co roku do białego rana.
Świetną atmosferę jak zawsze u nas. Zainteresowanie było bardzo duże. Niestety z przykrością musieliśmy odmówić sporej ilości ludzi ze względu na brak miejsc.
Nowa kartka w kalendarzu motywuje do pozytywnych zmian. Wachlarz postanowień szeroki, od bardziej sprecyzowanych
Zdrowie się odżywiać, spędzać więcej czasu z rodziną.
Zadbać o siebie trochę. O siebie, o urodę, o relaks.
do tych ogólnych.
Żeby być lepszym człowiekiem dla innych.
Postanowienia są takie, żeby przeżyć w spokoju ten rok.
Kinga Burek, Aktualności.
Noc sylwestrowa, chociaż obchodzona hucznie, to jednak bezpiecznie. Tak oceniają to policjanci. Służby nie odnotowały poważniejszych interwencji czy zdarzeń, ale nie brakowało nietrzeźwych kierujących i osób poszkodowanych. Mariusz Studzienny sprawdzał, jak minęła ta noc. Mariuszu, jak to wyglądało w statystykach?
No na pewno martwi liczba wypadków drogowych, ale przede wszystkim skutki tych wypadków, bowiem w sam dzień sylwestrowy mieliśmy 4 takie wypadki drogowe dosyć poważne, w wyniku których 5 osób poniosło niestety śmierć na miejscu. Chociażby taki przykład z Gliwic, jeden z najtragiczniejszych wypadków grudnia, mianowicie kierujący samochodem osobowym Audi zderzył się z innym samochodem, który jechał z naprzeciwka, a później uderzył jeszcze w drzewo. W wyniku tego zdarzenia 3 osoby niestety poniosły śmierć na miejscu. Kolejny taki tragiczny przypadek także z wieczoru sylwestrowego, to z kolei powiat myszkowski. Tam kierujący samochodem osobowym nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze i także uderzył drzewo. W wyniku tego zginął na miejscu. No i jeszcze jeden z takich wypadków tragicznych to z kolei powiat myszkowski, gdzie kierujący samochodem osobowym najechał na leżącego na ulicę mężczyznę. Jego życie także nie udało się uratować. Także pod względem wypadków drogowych nie był to bezpieczny Sylwester. Natomiast jeżeli popatrzeć na całokształt, bawiliśmy się dobrze i jak ocenia to policja, był to bezpieczny Sylwester. Więcej w materiale Marty Janoty.
Gorąca noc na sygnale. Jeszcze przed północą strażacy ugasili 98 pożarów. Od 23 do 7 rano byli wzywani ponad 100 razy. Do pożaru doszło między innymi w Olsztynie.
O czwartej się obudziłem, światła mnie obudziły i zobaczyłem, że są 4 czy 5 wozów strażackich. No i okazuje się, że jest pożar baru.
Całe szczęście nikogo nie było w środku. W akcji także śląska policja. Tylko w Sylwestra funkcjonariusze w regionie interweniowali 2000 razy. Od wczoraj od godziny 18 do dziś rana odnotowano 1300 interwencji. Przyczyną w wielu przypadkach był alkohol. Nadużyła go m.in. 39-latka z Rudy Śląskiej, która z dzieckiem witała Nowy Rok w Parku Śląskim.
Interwencja wobec sześcioletniego chłopczyka, którego pijana mama leżała na trawie. Policję zawiadomiła kobieta, która zauważyła całą tą sytuację. Policjanci otoczyli chłopca opieką, zajęli się nim. Chłopiec był przerażony, zapłakany.
Pijana matka trafiła na izbę wytrzeźwień. Bezsenna noc także w szpitalnych oddziałach ratunkowych.
No, dzisiejszy dyżur jest wyjątkowo ciężki. Są pacjenci głównie z bólami brzucha, pacjenci po urazach, pacjenci po zażyciu różnych środków psychoaktywnych.
Przeważnie pacjenci pod wpływem alkoholu i no niestety mamy często do czynienia z pacjentami agresywnymi, wulgarnymi. Niestety w stosunku do nas jest to taki dość dla nas ciężki okres.
Łatwo nie jest też na okulistycznej izbie przyjęć w Katowicach, choć w nocy trafiło tu kilkunastu pacjentów, w ciągu dnia kolejnych poszkodowanych przywoziły zespoły ratownictwa medycznego.
Statystycznie więcej sylwestrowych, typowych takich urazowych właśnie poparzeń petardowych. Była dziewczynka sześcioletnia z oparzeniem po petardzie spojówki.
Fajerwerki wystrzeliwane w różny sposób z ręki, z butelki pod domem. Coraz więcej tego niestety jest. Rany takie goją się niestety strasznie długo i strasznie mozolnie, dając najczęściej przy dłoniach poważne konsekwencje.
Konsekwencje prawne poniosą nietrzeźwi kierowcy. Tylko od wczoraj od godziny 18 do rana na drogach regionu podczas kontroli policyjnych zatrzymano 25 osób prowadzących pojazdy pod wpływem alkoholu. Marta Janota, Aktualności.
Nowy rok to czas licznych zmian. Wiele z nich będzie miało wpływ na zasobność portfeli milionów Polaków. Domowy budżet rodziców zasili już nie 500, a 800 zł. Z kolei seniorzy mogą nadal liczyć na 13. i 14. emeryturę. Nowy rząd potwierdził, że utrzyma programy socjalne poprzedniej władzy. To jednak nie koniec dobrych wiadomości. Pewna jest także druga waloryzacja emerytur i jeśli w połowie tego roku średnia inflacja wyniesie więcej niż 5%. Co jeszcze przyniesie nam nowy rok? Sprawdzała Sofia Wetriak.
Zmiany w emeryturach od początku nowego roku. Uchylony został wygaszający charakter emerytur pomostowych. Ze świadczenia nadal będą mogły korzystać osoby, które pracowały w warunkach szkodliwych, mają określony staż pracy i ukończyły 55 lat w przypadku kobiet i 60 lat w przypadku mężczyzn. Wśród zawodów uprawnionych do pobierania świadczenia są m.in. kierowcy, piloci, maszyniści, budowlańcy i ratownicy medyczni. Przysługuje ono do osiągnięcia powszechnego wieku emerytalnego. Zasiłek stały w górę. Osoby, które go pobierają, mogą liczyć na podwyżkę kwoty maksymalnej z 719 do 1000 zł miesięcznie. Natomiast jego minimalna kwota, która dotychczas wynosiła 30 zł, została zwiększona ponad trzykrotnie do 100 zł. Wzrasta także świadczenie pielęgnacyjne. To podwyżka o 530 zł miesięcznie w stosunku do obowiązującej obecnie kwoty. Zmiana wynika z konieczności waloryzacji świadczenia w związku ze wzrostem minimalnego wynagrodzenia za pracę. Nowy rok to także nowe formy wsparcia. Osoby z niepełnosprawnością mogą wnioskować o świadczenie wspierające. Przysługuje ono osobom, które ukończyły 18 lat, mieszkają w Polsce i otrzymały odpowiednią decyzję Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności.
Świadczenie wspierające będzie wynosić od 40 do 220% aktualnej wysokości renty socjalnej. Dziś wynosi ona 1588 zł 44 grosze. Oznacza to, że na początku będą to kwoty od około 635 zł do blisko 3495 zł.
Świadczenie wspierające przysługuje bez względu na dochód, jest zwolnione z podatku dochodowego i wypłacane równolegle z innymi świadczeniami. Wnioski wyłącznie drogą elektroniczną należy składać w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych.
Paulini podsumowali miniony rok. Na Jasną Górę przybyło ponad 3,5 miliona pątników. To ponad milion więcej niż w roku poprzednim. Dla zakonu był to również czas poświęcony ojcu Augustynowi Korteckiemu i obchodom jubileuszu 70-lecia apelu jasnogórskiego. Dla wiernych to niezmiennie wyjątkowe miejsce.
Wyjątkowe miejsce, wyjątkowy czas, bo pochowałam tatę. I przyjechałam z rodziną właśnie dzisiaj podziękować Panu Bogu za ten przebyty rok i dobrą śmierć taty.
Przyjechaliśmy w odwiedziny do mamy i postanowiliśmy skorzystać z okazji odwiedzić Jasną Górę i pokazać naszej małej córeczce nową szopkę.
Na Jasną Górę przybyło w minionym roku prawie pół tysiąca zorganizowanych grup pątników pieszo, na rowerach lub biegiem. Po raz pierwszy odbyły się ogólnopolskie pielgrzymki kół gospodyń wiejskich, drifterów i Straży Ochrony Kolei. Nie brakowało modlitwy o pokój i różnych form wsparcia dla Ukrainy czy chrześcijan zagrożonych wojną w Ziemi Świętej.
Ta intencja wciąż pozostaje aktualna przy obecnych zawirowaniach na świecie. Tym bardziej. Dziś Światowy Dzień Pokoju, święto ustanowione ponad pół wieku temu po to, by nowy rok rozpoczynać od apelu o zgodę i wzajemny szacunek. Tym razem papież Franciszek, przygotowując orędzie na Dzień Pokoju, mocno zwrócił uwagę na nieco inny aspekt niż konflikty zbrojne. Szczegóły Szymon Oślizło.
W czasie, gdy w Europie toczy się wojna, na ziemi Chrystusowej trwają walki. W momencie, gdy na wielu innych kontynentach prowadzone są mniejsze bądź większe konflikty, papież Franciszek zwraca uwagę na zupełnie inne zagrożenie, na sztuczną inteligencję, która z jednej strony może być narzędziem pomocy, ale z drugiej strony także i narzędziem zbrodni. Papież zaskoczył, zresztą nie pierwszy raz.
Może nawet nieświadomie z niej korzystamy, natomiast chyba nie myślimy o tym.
Uważa Margita Kotas z tygodnika Niedziela. Punktów zapalnych na świecie nie brakuje, a Ojciec Święty wskazuje na nowe technologie. Stąd hasło 37 dnia: sztuczna inteligencja i pokój.
Te dzieci, których dzieciństwo zostało zniszczone przez wojnę.
Papież Franciszek podkreśla, sztuczna inteligencja oddaje w ludzkie ręce szeroki wachlarz możliwości, z których niektóre mogą stanowić zagrożenie dla ludzkiego przetrwania i niebezpieczeństwo dla wspólnego domu.
Tu nie ma złego pomysłu, dlatego że jak popatrzymy na to, jak przez wieki prowadziliśmy konflikty zbrojne i w jaki sposób się niestety zabijaliśmy, to jednak to było takie spotkanie z wrogiem twarzą w twarz. W tym momencie rozwój sztucznej inteligencji, a co za tym idzie tych wszystkich systemów technologicznych, powoduje, że potrafimy się bezosobowo niemal zabijać.
W ostatnim czasie słowa wojna, konflikt, agresja padają wyjątkowo często. Między innymi za sprawą trwającej wojny na Ukrainie, ostatnio znów zbombardowanej.
Dzieci są w szoku. My natychmiast wybiegliśmy na zewnątrz, bo nie mamy żadnego schronu. Najbliższy schron jest w szkole. To bardzo straszne.
Zaostrzonego konfliktu między Izraelem a Palestyną, a także za sprawą agresji na tle religijnym. Tylko w Boże Narodzenie, tylko w środkowej Nigerii zginęło 140 osób zamordowanych przez lokalne grupy bandytów. Stąd Kościół na początku roku przypomina o pokój silnie i stale wciąż trzeba się modlić i walczyć. W duchowej stolicy Polski nie ma dnia, by ta intencja nie została wypowiedziana przed obliczem Matki Bożej.
Modlitwa o pokój brzmi nieustannie, możemy tak powiedzieć, bo każdego dnia o godzinie 15:30 w czasie mszy świętej w intencji Ojczyzny modlimy się również w intencji pokoju na całym świecie, śpiewamy suplikacje, również w każdą sobotę o 20:00 Trwa modlitwa akatystu i o pokój na całym świecie.
W tym roku wyrazem tej modlitwy jest też eksponowana na Jasnej Górze szopka z Betlejem, a to już inna inicjatywa dla pokoju. W Katowicach tradycyjnie stworzono kalendarz trzech religii, efekt współpracy wyznawców islamu, judaizmu i chrześcijan. Podobnych inicjatyw jest wiele, nigdy za wiele, bo choć Dzień Pokoju ustanowiono ponad pół wieku temu, jego przesłanie wciąż pozostaje aktualne. Szymon Oślizło, Aktualności.
Zgodnie z tradycją datowaną od czasów potopu szwedzkiego, w pierwszy dzień Nowego Roku na ulicach Zabłocia, lewobrzeżnej dzielnicy Żywca, kolędują jukace. To unikatowy zwyczaj występujący tylko w Zabłociu. Do grupy kolędniczej zwanej jukacami należeć mogą tylko miejscowi kawalerowie. Grupa ma swoją hierarchię, na jej czele stoi kasjer oznaczony numerem 1. Najmłodszy z tegorocznych kolędników nosił numer 47 od dziś. Most zwany Solnym, łączący Zabłocie z centrum Żywca, nosił będzie nazwę Mostu Żywieckich Jukacy.
Najpierw trzeba lecieć za babkę, potem za kominiarza, za diabła i dopiero za Jukaca, bo taka jest nasza tradycja.
Stara się kolędować i utrzymywać tradycję dziadka.
Rozumiem, że pan kiedyś kolędował.
Tak.
W kawalerskich czasach.
Oczywiście, byłem kasjerem tak samo.
Diabełem.
Stara tradycja od potopu szwedzkiego. Ona pochodzi. Jak Jan Kazimierz zjechał tutaj na Żywiec.
W tym roku to jest czwarty raz, który jest przebrany za strój dziadowski jako Jukacy. Pierwszy raz miał 52 dni, jak był przebrany. No, kasjer go na rękach nosił.
Każdy robi bat pod siebie i nie jest to jakieś ciężkie strzelanie na nim, bo wystarczy w sumie podnieść go do góry i strzelić.
Pomimo wyjątkowo niesprzyjającej aury, bo do południa w Beskidach dziś mocno padało, nie brakowało chętnych do tego, żeby pierwszy dzień nowego roku spędzić na sportowo, aktywnie na narciarskim stoku. Minusem była deszczowa pora, ale poza tym były same plusy. Brak kolejek do wyciągów, dużo miejsca na trasach zjazdowych, mnóstwo pozytywnej energii.
Na początku było tak deszczowo, później się trochę przejaśniło. Warunki są świetne dla mnie.
Zawsze tak jest, bo jest mało ludzi. Jest wspaniale. Deszczowo, ale znaleźliśmy dziurę pogodową i jest wspaniale. Super.
Narciarze zjeżdżający dziś z Małego Skrzycznego przez Halę Skrzyczeńską do Szczyrku mieli po drodze wszystkie rodzaje opadów, od śniegu na górze, poprzez śnieg z deszczem, aż do samego deszczu przy dolnej stacji kolejki gondolowej. Śnieg oczywiście miękki, bo temperatury utrzymują się od kilku dni powyżej zera, ale zjechać bezpiecznie można do samego parkingu. Pierwszy dzień nowego roku jest przepełniony życzeniami i dobrą wróżbą. Jak mawiają górale, żeby się wam dobrze działo. Prosto ze Szczyrku góralskie życzenia z przytupem powędrowały do widzów TVP3 Katowice.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie anieli cały rok. Co was nie bolała głowa ani bok, by się wam lepiej powodziło, jak na starym roku było. Piekliście tu nowe latka, powiadali nam, daliście te z Matce Boskiej, dejcie te z iną. Dejcie syra jak sikiera, dejcie masła głodną łoseł, jak nie macie chleba kromu, dejcie szpyrki spod łogonu, zapłaci wam sam Pan Jezus i ten święty Jan mo pieniędzy dzbun. Noworoczne pozdrowienia ze Szczyrku, a spodziewajcie się kolędników po nowym lecie.
My dołączamy się do tych życzeń, zwłaszcza zdrowie i pieniędzy dzbon. Niech Państwu dopisuje. W aktualnościach to już wszystko dziś. Polecamy jeszcze sport na naszej antenie. Ja już kłaniam się Państwu pięknie. Do zobaczenia.